No. Idziemy. Maksiu! Dzisiaj jest pierwszy maj, bardzo ładna pogoda, więc postanowiłem wyjść z Maxem. O, mały leci na swoim motorze. A tutaj koło parku idziemy do manufaktury na lody. Także... Co? O, no tak, au, au. Chodź, zobacz, bo tramwaje tam jeżdżą, widzisz? Tam tramwaje jeżdżą, no. Jedziemy, chodź, tak, jedziemy tam. Także z małym na spacerku. Piękna pogoda, to nie ma co siedzieć w domu. Strom live'a zrobiłem. Więc idziemy teraz się trochę przejść po tej Łodzi, chociaż ja nie lubię chodzić po Łodzi, no ale jest co zwiedzać, ale stój! Ale to nie, to nie to samo co na wsi. Nie? Nie chcesz do misia? A on tak ładnie do ciebie idzie, widzisz? Uważaj.
Widziałeś jaki misio? No. Tak. No, karuzela. Zobacz, co tu się dzieje. Tak, kółko, no. To jest, to jest dla dużych dzieci, wiesz? No. No to chodź, idziemy. Idziemy do cioci Rogali. Tak. No. Chodź, chodź. Maksiu. Tu w lewo, misiu. Którędy jedziemy? No to chodź, jedziemy. Chodź. No to tam czy tam? No to dawaj. No, chodź, chodź. Tędy, tu. Chcę wam powiedzieć, że jest tak piękna pogoda, że tylko frajer by nie skorzystał i nie wyszedł, czy z dzieckiem, czy, czy, czy sam nawet na, na, po prostu na podwórko. No chodź, chodź. Ma, Maksiu się zmęczył. Zmęczyłeś się? Drzewko patrzysz? No chodź. Także pozdrawiamy z Łodzi. I co, no ja będę nagrywał dalej sobie, żeby to fajny film zmontować. Razem z Maxem. O, z tą, z tym panem. No chodź, chodź, idziemy, tak? Dawaj. Ej, no tego to nie widziałem jeszcze, nie? Spójrzcie sami. Ale ładny. Tak, autobus.
No, idziemy, wracamy. Ładna jest pogoda w końcu, chociaż fajnie się zaczęło robić. No dawaj, jedziemy. No. Chodź. Pogoda, cyk, okularki. Jak jest pogoda, to wiadomo, że wyjście musi być, oczywiście, jak najbardziej. Z, wraz z dzieckiem. I no co no, materiału trzeba będzie trochę ponakręcić. Chodź. No chodź, chodź. Trochę materiałów trzeba będzie pokręcić, klipów, fajnych ujęć z tego parku. Tędy pojedziemy. Chodź. No ja... No to chodź, jedziemy tędy. Gigantyczna kolejka na Placu Wolności do muzeum. Mega gigantyczna.